Otóż MURTI-BING to był mongolski filozof, któremu udało się wyprodukować środek przenoszący światopogląd drogą organiczną. Ów światopogląd
Karmić pisał.
<laughs> MURTI-BINGA, który zresztą stanowił siłę armii mongolsko-chińskiej, był zawarty w pigułkach, w formie niejako skondensowanej. Człowiek, który zażył pigułki MURTI-BINGA, zmieniał się zupełnie, zyskiwał pogodę i szczęście.
No tak.
A gdzie te można dostać?
No właśnie, wiesz co, one są po prostu u nas na bieżąco.
To są narkotyki.
Jak zobaczysz ludzi, którzy nagle przepoczwarzają się w zupełnie inne światopoglądy, a takich osób jest mnóstwo. Na przykład taki Saryusz Wolski, kiedyś supereuropejski, wykwintny, prawda, polityk, a teraz po prostu, no, nie będę używał wulgarnych słów.
Narkotyk władzy.
Rozpyta świnia.
Narkotyk władzy, tak.
O, fajnie.
Zagadnienia, z którymi dotychczas się borykał, no, to sobie możemy pozwolić.
Fajnie. Kropka na wizu historiowa.
Ja jestem człowiek nikt, może sobie pozwolić na wszystko.
Pewno, dlaczego nie?
Więc zagadnienia, z którymi dotychczas się borykał, nagle przedstawiały mu się jako pozorne i niegodne troski. Na ludzi zajmujących się nimi patrzył jak z uśmiechem pobłażania. W pierwszym rzędzie dotyczyło to nierozwiązalnych trudności ontologii, czyli które pasjonowały samego autora. No, wydaje mi się, że to jest strasznie bliskie też losowi Gombrowicza, że przecież oni przechodzili takie przepoczworzenie straszne, zarówno patrząc na siebie, jak i świat wokół, popadali w depresję.
Tak. No, rzeczywiście.
Nie wiem, czy wiecie, że Czesław Miłosz miał próbę samobójczą.